Wydawnictwo SPES Spółka z o o, wydawca naszego dziennika i Oberżyna Studio zapraszają do wysłuchania historii Gietrzwałdu przedstawionej przez księdza Krzysztofa Bielawnego w książce pod tytułem Niepodległość wyszła z Gietrzwałdu. Rozdział trzeci. Objawienia w Gietrzwałdzie. Świadkowie objawień maryjnych w Gietrzwałdzie. Historia objawień wiąże się ściśle z osobami, które były ich świadkami. Dokumenty objawień, protokoły wymieniają cztery osoby: Justynę Szafryńską, Barbarę Samulowską, Katarzynę Wieczorek i Elżbietę Bilitewską. Natomiast dekret biskupa warmińskiego Józefa Drzazgi z dnia jedenastego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku zatwierdzający objawienia Matki Bożej w Gietrzwałdzie wymienia dwie wizjonerki. Faktem historycznym, źródłowo potwierdzonym jest, iż dziewczęta warmińskie Barbara Samulowska i Justyna Szafryńska w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym zeznały o swoich widzeniach Matki Bożej i usłyszały od niej słowa: Jestem Najświętsza Panna Maryja, niepokalanie poczęta. Biorąc pod uwagę zgodność treści objawień gietrzwałdzkich z wiarą i moralnością, prawość powierniczek tych objawień oraz błogosławione skutki objawień gietrzwałdzkich, niniejszym dekretem zatwierdzamy kult Matki Bożej w Gietrzwałdzie jako niesprzeciwiający się wierze i moralności chrześcijańskiej, oparty na wiarygodnych faktach, których nadprzyrodzonego i Bożego charakteru nie da się wykluczyć. Głównymi bohaterkami objawień były Justyna Szafryńska i Barbara Samulowska i ich sylwetki zostaną tu przedstawione. Justyna Szafryńska była córką młynarza Wilhelma Szafryńskiego z Woryt i Anny z domu Szlongi.
Urodziła się trzydziestego pierwszego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku i została ochrzczona trzeciego kwietnia tegoż roku w kościele parafialnym w Gietrzwałdzie. Rodzice chrzestni pochodzili z Gietrzwałdu, a byli to Antoni Wojciechowski i Justyna Schacht. Chrztu udzielił ksiądz Józef Jordan. Justyna miała jeszcze czworo rodzeństwa, dwoje zmarło po urodzeniu, a żyli Maria i Jan. Po śmierci ojca Justyny matka ponownie wyszła za mąż za Macieja Gramsza i wraz z dziećmi zamieszkała u męża w Nowym Młynie. Z tego małżeństwa urodziły się jeszcze dwie dziewczynki, Anna i Barbara. Do szkoły podstawowej uczęszczała Justyna w Gietrzwałdzie, a później w Worytach. W trakcie objawień miała trzynaście lat. Opinie o Justynie Szafryńskiej w czasie objawień. Anonimowy autor pisał o niej. Wzrostu na swój wiek ani małego, ani też wybujałego, postawy wątłej, pokornej i nieco chudawa. Ruchy jej umiarkowane, skromne, ni prędkie, ni powolne. Słowem, jak mówią, dobrze ułożona i skromna dziewczyna. Twarz jej blada, ni blada, ni opalona, dość regularna, pociągła, lecz nie odznaczająca się niczym, także ani dobrze spamiętać można. Obojętności tej nie zmieniają wcale jej oczy, są bowiem blado-niebieskie, spokojne, wcale nieżywe, zawsze w siebie zwrócone. O świat zewnętrzny się nie troszczące, wstydliwości wielkiej. Chodzi między ludźmi, jakby ich nie widziała. Gdy pomaga w pracy, na przykład w nakrywaniu stołu, to wcale nie odrywa oczu od roboty swojej, choć izba pełna ciekawych. Ze wszystkich czterech osób widzących Najświętszą Pannę, Justyna najmniej się pokazuje na oczy. Na uzupełnienie dodam, że suknia Szafryńskiej jest bardzo skromna, półwełniana, półbawełniana, brudno-żółta, nieznaczna. Prócz sukni nie ma na widoku nic, jak ciemnoczerwoną wełnianą chusteczkę na głowie, podpiętą pod brodę, tak jak zwykle w miastach noszą dziewczęta stanu uboższego. Tu trzeba dodać, że nie była osobą zdolną i miała trudności z nauką, nawet z przygotowaniem do pierwszej spowiedzi i Komunii Świętej, które przyjęła z opóźnieniem. Matka Justyny, Anna Szafryńska-Gramsz, wydała o swojej córce taką opinię. Niczym nie wyróżniała się od innych dzieci. Niekiedy nawet była nieposłuszna i karana. Chętnie chodziła do kościoła, także na nabożeństwa majowe. Jeśli nie mogła iść do kościoła w Gietrzwałdzie, nawiedzała kaplicę w Nowym Młynie, gdzie jest obraz Najświętszej Dziewicy.
Justyna Szafryńska wobec komisji biskupiej, w skład której wchodził dziekan z Olsztyna i Barczewa oraz proboszcz Augustyn Weichsel, tak zeznała o swoich wizjach. Od dwudziestego siódmego czerwca miałam różne objawienia, o których początkowo nie umiałam sobie urobić zdania, co one miały znaczyć. Dopiero trzeciego dnia tego objawienia zostałam natchniona, aby zwrócić się do zjawy z pytaniem, kim ona jest. I na to otrzymałam odpowiedź: ja jestem Najświętsza Maryja Panna niepokalanie poczęta. Przy pierwszym objawieniu odczułam w sobie strach. Myślałam, że będzie ono oznaczać koniec świata. Później, gdy poznałam, że to objawienie Matki Boskiej, już się nie bałam. O pierwszym objawieniu opowiedziałam mojej matce. Potem następnego dnia bliższe okoliczności przedstawiłam moim koleżankom w szkole. Więcej nie mówiłam o tym. Nie udzielałam żadnych informacji o objawieniu. Ja sobie nie wmawiałam tych objawień, również nie myślałam o tym, dlaczego właśnie mnie ta łaska została udzielona. Przedtem nic nie słyszałam o podobnych objawieniach ani w nauce, ani w zwyczajnym obcowaniu. Nie słyszałam także o tym, że podobne objawienia mają istnieć i na innych miejscach. Ze zbliżaniem się objawienia nagle powstawała całkowita ciemność wokół mnie. Różaniec, który zaczęłam odmawiać przed objawieniem i modliłam się w ciszy ze zgromadzonymi ludźmi, odmawiałam w duchu dalej po rozpoczęciu się objawienia, aż do chwili, gdy skierowałam do zjawy zadane mi pytania, co też działo się w duchu. Nie wiem, co się działo w tym czasie koło mnie. Nie czułam, gdy mi się ściskało rękę. Widziałam objawienie także wtedy, gdy mi ktoś zakrył oczy. Skoro tylko zjawa podnosi się z krzesła, co oznacza zakończenie tego objawienia, oddaję niski pokłon i gdy znowu się podniosę, widzę wszystko na nowo w zwyczajnym świetle dziennym. Odpowiedzi, które otrzymuję na moje pytania, udzielane są tak głośno, że powinny być słyszane na całym placu kościelnym. Wydaje mi się, że zjawa porusza przy tym wargami, jak przy rozmowie z ludźmi. W trakcie objawień Justyna zamieszkała u Józefa Grossa z Gietrzwałdu, który wydał o niej taką opinię. Dziewczę jest mi znane już od najwcześniejszych lat. Od ósmego do dziesiątego roku była używana do pilnowania gęsi. Potem przebywała u rodziców swoich, jednakże bardzo często przychodziła do nas.
Od dwudziestego siódmego czerwca jest gościem w naszym domu, w którym służy także jej siostra. Co tyczy się jej charakteru i jej postępowania, nie mogę powiedzieć niczego ujemnego. Nie znalazłem u niej żadnej przebiegłości. Okazuje się prosta, naturalna, nie jest dewotką i też w tym czasie, kiedy do nas przychodzi do domu, wygląda na świeżą i wesołą. Mogę jeszcze dodać, że z okazji tych objawień Maryi Panny, gdy poszczególne osoby mnie niekiedy odwiedzały i kazały sobie dziewczynkę przedstawić, otrzymała podarki, ale zawsze je zwracała. Ogólnie jestem przekonany o prawdomówności i szczerości tego dziewczęcia, także w danym wypadku objawień. Siostra wizytatorka Balbina Handke pisała o Justynie. Szafryńska została przyjęta w dniu trzynastego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego i od razu włączona do tutejszego zakładu dla sierot, które tutaj są wychowywane. W pierwszych tygodniach Justyna ogromnie się ich bała i dlatego z wielką łagodnością i troską była traktowana. Była zresztą dość pilną uczennicą i robiącą postępy w nauce. Lecz im bardziej się do tego otoczenia przyzwyczajała, tym bardziej wychodził jej brak ogłady, szczególnie upór i próżność. trzydziestego pierwszego maja ukończyła czternasty rok życia i wówczas została oddzielona od sierot, jak również od normalnego toku nauki. Została skierowana w zasadzie do prac domowych, prócz tego uczy się robót ręcznych i do tego czasu chodziła na lekcje religii. Pod względem fizycznym Justyna jest słaba i wymaga oszczędzania i opieki. Jej zachowanie jest ogólnie biorąc dobre, jej upór w każdym wypadku łamany, gdyż pouczenia i upomnienia przyjmuje z dziecięcą pokorą. Różaniec odmawia codziennie z głębokim nabożeństwem i sama groźba, że za karę nie będzie mogła brać udziału w nabożeństwie, łamie od razu wszelki jej upór. Święte sakramenty przyjmuje ona zwykle co dwa tygodnie, czasem i rzadziej, gdyż to od jej postępowania zależy. trzydziestego pierwszego maja została przyjęta jako aspirantka do Stowarzyszenia Dzieci Maryi i jak Bóg pozwoli, w święto Niepokalanego Poczęcia stanie się rzeczywistym członkiem tego stowarzyszenia. dwudziestego siódmego czerwca w rocznicę objawień Justyna była przez cały dzień niezwykle smutna i poruszona.
Modliła się z podwójną gorliwością i z płaczem odmawiała różaniec. Rzuca się w oczy, że Justyna nosi w sercu głęboką i czułą miłość do Najświętszej Panny. Chociaż nie może nic mówić o objawieniach, to przecież chętnie rozmawia o Najświętszej Pannie i słucha z zadowoleniem każdej rozmowy o Niebieskiej Matce. Od czasu do czasu z własnej woli podejmuje małe umartwienia i zwykle mówi, że czyni to z miłości do Najświętszej Panny. Więcej o Justynie nie mogę nic podać. O dalszych losach Justyny Szafryńskiej wiemy niewiele. Wiemy, że w Chełmnie wstąpiła do Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia, a było to pierwszego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku. Następnie była w Paryżu w Domu Miłosierdzia. Pierwsze śluby zakonne złożyła drugiego lutego tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku wraz z Barbarą Samulowską. W zgromadzeniu była czternaście lat. Z nieznanych przyczyn w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym wystąpiła ze zgromadzenia. W archiwach nie ma żadnego śladu o dalszych jej losach. Należy tu zaznaczyć, że siostry miłosierdzia składają śluby tylko na rok. Po tym czasie odnawiają śluby. Nie znamy daty jej śmierci ani miejsca pogrzebania.